No dobrze. <laughs> Dzień dobry Państwu. Tu rozmowy.
Dzień dobry Państwu w rozmowach płynących.
Dzień dobry bardzo.
<laughs> Nie, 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 Adrian.
Dzisiaj
Nie. Nie, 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 nie.
to ja może proponuję inną rzecz. Proszę, moi mili <laughs> Państwo.
Stop.
Cześć. Słuchacie rozmów płynących. Momentami.
Mówimy tu o tematach niebanalnych.
Takich, które poruszają, zadziwiają, jeszcze inne przychodzą zupełnie niespodziewanie.
Tematy złożone rozkładamy na czynniki pierwsze, a te proste potrafimy nieco skomplikować.
A już teraz się nie śmiejemy. W każdym razie, to jest tak, że czasami zaczynamy od porządnej dawki śmiechu. Kiedyś był u nas w programie taka pani była, która <laughs> jest śmiechojoginką i mówiła, jak bardzo zdrowy jest śmiech.
O!
I w ogóle jest coś takiego jak śmiechojoga, więc można powiedzieć, śmiechojoga jest za nami. Dlatego, że przez ostatnie 2 minuty, zanim połączyliśmy się z wami, to po prostu gotowaliśmy się
Ze śmiechu.
ze śmiechu.
To się zdarza rzadko, ale się czasem zdarza. Natomiast ja lubię te momenty, bo szczerze mówiąc lubię wracać do tego, jak tak się można po prostu śmiać. Do łez, do łez.
Bo to jest rzadkie, ale no bo pomyśl sobie, kiedy ostatni raz się śmiałaś do łez, tak żeby, wiesz, nie, że się uśmiecham, bo coś jest dla mnie zabawne, to znaczy, nie wiem, oglądam kabaret, o, fajne, to był żart.
Mhm.
Tylko że się śmiejesz tak, że nie możesz się przestać. Nawet na kabaretach ja tak nie mam.
No, ja też nie. To często są takie po prostu śmiechy i takie sytuacyjne raczej momenty, gdzie po prostu nagle właściwie nie wiemy, co nas rozśmieszyło i tu nie ma powodu, a śmiech jest.
Rzadko, bardzo rzadko.
O czym dzisiaj?
A ja wiem, jaki jest powód, jeszcze zanim zaczniemy o czym dzisiaj, to przez sok pomarańczowy.
Tak?
Wcześniej nie piliśmy soku pomarańczowego i proszę, oto jest pomarańcza, słońce, zabawa i południe, dlatego ten śmiech. A o czym dzisiaj?
Okej.
Pewien pomysł wpadł mi do głowy, o czym dzisiaj, więc dzisiejszy odcinek będzie nieco nietypowy, dlatego że kiedy przyszedłem tutaj do Oli, gdzie nagrywamy podcast, na klatce schodowej, twojej klatce schodowej, znalazłem pewną książeczkę.
Mhm.
Książeczka ma bardzo fikuśny <laughs> tytuł, nazywa się... To skoro ochłonęliśmy trochę, bo była przerwa na śmiech. Dobra, przychodzę tutaj i na klatce schodowej twoi sąsiedzi wystawili pewną rzecz.
Tak, bo tutaj w ogóle jest często wystawiane są różnego rodzaju przedmioty, bardzo, bardzo dziwne. Czasem je zgarniamy, czasem coś tam dodajemy od siebie. Dzisiaj jest książka, proszę bardzo.
Powiem wam tak, jak jeszcze tu mieszkałem, ile ja rzeczy zgarnąłem, a ile rzeczy mi później wyrzucili z tego <laughs> mieszkania, które ja zgarnąłem, nawet słowniki do języka francuskiego z lat 80.
Tak.
W każdym razie dzisiaj też jest książka o bardzo oryginalnym tytule Myśli rozbrykane. Jak zobaczyłem tą książkę, pomyślałem o naszym podcaście. Nie wiem dlaczego. Myśli rozbrykane, rozmowy płynące, więc dzisiaj będziemy sobie czytali te myśli.
To się łączy.
Taki jest plan mój na ten odcinek.
Okej.
Dlatego, że ta książka autorstwa Gomez de la Serna, <laughs> Gomez de la Serna, zobaczcie, oto ją macie. To jest tak naprawdę zbiór <laughs> 1000. Dlaczego się śmiejesz?
<laughs> Bo sobie przypomniałam, wiesz co?
950.
Oglądałam ostatnio ten program LOL na Prime Video, który polega na tym, że oczywiście uczestnicy programu się rozśmieszają, nie mogą się śmiać.
No.
I ja oglądając to byłam tak zaangażowana, że starałam się nie śmiać przez wszystkie odcinki.
A próbowałaś ich rozśmieszyć?
Nie.
<laughs> No dobrze.
Ale nie próbowałam, ale próbowałam się nie śmiać i tak, słuchajcie, aż byłam zmęczona po oglądaniu tych odcinków, bo miałam wrażenie, że tak angażująco podeszłam do tematu, że aż mnie całe wszystko tutaj po prostu boli, bo się nie chciałam śmiać i przypominałam sobie w pewnych momentach, że ej, ale ja się mogę śmiać, ja to tylko oglądam. A teraz się czuję trochę, jakbyśmy byli w tym programie, a wy, słuchajcie, wy się nie możecie śmiać oglądając to.
Trochę tak, bo to mamy challenge dla was. To jest 951 takich różnych luźnych myśli, tylko jak już zdążyłem zerknąć, ta książka jest bardzo stara, <laughs> bo się rozpada, ale jak już zdążyłem zerknąć, one są tak dziwne i tak kompletnie z czapy bardzo często wzięte, że stwierdziłem, że ten odcinek zrobimy w ten sposób, że na zmianę będziemy czytali losowo wylosowaną myśl.
Mhm. Mhm.
Możemy ją skomentować jakimś zdaniem, jednym, dwoma, możemy jej w ogóle nie komentować albo skomentować wymowną ciszą. Taki pomysł na ten odcinek. Wbrew pozorom niektóre myśli są rzeczywiście może rozbrykane, ale mogą mieć jakąś głębię. Tak mi się wydaje. Więc co?
Okej.
Zaczynamy. Myśl numer 1.
Aż się boję.
Łabędź zanurza głowę pod wodę, żeby sprawdzić, czy nie ma tam pod łóżkiem złodziei.
Pod łóżkiem złodziej?
Ale to jest mądre. Dlaczego? Bo popatrz, łóżkiem dla łabędzia jest co?
Woda.
Woda, on śpi na wodzie. Chyba. <laughs> Zanurza głowę pod wodę i patrzy, czy kogo ktoś tam w łapki nie gryzie.
Dobrze, przechodzimy może do kolejnego. Dawaj. Kobiety nigdy nie zrozumieją, że kiedy z mokrą twarzą prosimy o ręcznik, potrzebujemy go na gwałt, będąc w położeniu tonących.
Kobiety tego nie zrozumieją, czy mężczyźni tak mają? To pytanie do ciebie.
Poczekaj, bo to było tak złożone, że w sumie nie wiem, o czym to ty przeczytałaś.
Rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Kobiety nigdy nie zrozumieją, że kiedy z mokrą twarzą prosimy o ręcznik, potrzebujemy go na gwałt, będąc w położeniu tonących.
A to może wiesz, o co oznaczać? Że znaczy, to może jest stereotypowe, ale no, odwołuję się do tego zdania, że w sumie bardzo często te różnice, powiedzmy, na tym klasycznym podziale, jeżeli chodzi o płeć kobieta-mężczyźni,
Mhm.
to w stereotyp jest jednak trochę taki, że to mężczyźni, mimo że mają być niby ci silni, wiesz, tacy, że oni nie potrzebują wcale ani pomocy, ani niczego takiego, jednak to oni potrzebują na gwałt tego ręcznika, bo mamy mokrą twarz, wiesz, o co chodzi. Daj go szybko, daj go szybko, albo ja jestem taki chory. Wiesz
A, tak. Jak mężczyzna jest chory, ma 37 stopni gorączki, to już jest umierający.
o co chodzi, że mężczyzna jak ma mokrą twarz, to od razu panikuje i musi mieć ten ręcznik.
Okej.
Może o to chodzi.
Może o to.
Niemowlę wita siebie samo, podając rękę swojej nodze. Ciekawa obserwacja, myślę, bo tak rzeczywiście jest. Niemowlę bardzo często łapie się za nogę.
No, w jodze jest na przykład pozycja dziecka, taka, którą też robisz, łapiesz się za nogi, no.
I łapiesz się za nogę? Okej.
Prysznic, egoistyczny deszcz dla jednej osoby. To ładne, nie?
A to ładne, to fajne. To jest, można powiedzieć, taki manifest ekologiczny. Nie?
Tak.
Że wiesz, zużywamy tyle wody pod prysznicem, a jeszcze to, no przepraszam, ale ja też tak mam, to niesamowite uczucie, kiedy nie chcesz wychodzić spod prysznica, bo ona tak jest tak przyjemnie, ona sobie tak leci, leci, ty już dawno się umyłaś, a jednocześnie ona sobie leci.
Mhm. Tak. Ale też jaki to jest taki moment, że no, myjesz swoje ciało, ale też ile tych jest różnych, na przykład kobiety mają tych peelingów, tych wszystkich jakichś takich, wiesz, żeli, nie żeli, tych wszystkich rzeczy, które no tak skupiają cię na sobie.
Mhm. To prawda.
Ładne.
A woda kap, kap, kap. Żebra służą do umiejscowienia bólów. Boli mnie między tym i tym.
Mhm.
<clears throat> Trochę nie rozumiem.
No, boli mnie coś pod czymś, pod żebrem.
Ale może dlatego, że jeszcze mnie nic nie boli. <laughs> Na szczęście.
Może jeszcze cię nie boli.
Może jeszcze nie.
W taksometrze tętni serce miasta.
Przypomina mi się Zosia, <laughs> przepraszam, jeśli nas oglądasz, ale przypomina mi się to, co Zosia w jednym z ostatnich odcinków powiedziała, że jak przyjechała z Wrocławia do Warszawy, to wszędzie są te samochody, wszędzie są te taksówki, wszędzie wszyscy jeżdżą, wszędzie wszyscy gdzieś się gonią i trochę ten rytm miasta rzeczywiście można odmierzać takim taksometrem, który tak pika i odmierza kolejne przejazdy.
Mhm, mhm.
Albo aplikacją na jakimś Uberze czy Bolcie, gdzie tylko jest tak pik, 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 pik i tak do przodu.
Tak, ale zobacz też, ile te taksówki, te Ubery i te wszystkie inne, tak cała komunikacja miejska, jak bardzo łączy ze sobą to miasto i tak naprawdę jak taka nitka przecina, przeplata i ludzie po prostu się tym poruszają, no.
Ciągle gonimy. W ogóle cała komunikacja, nie? To jest w ogóle niezwykłe pod tym kątem, że ta komunikacja sobie jest, my z niej sobie tak korzystamy Ale w sumie kto tym wszystkim kieruje? No wiemy, kto tym kieruje, ale pod tym <laughs> kątem, że ona po prostu jest, a my z niej korzystamy. Ona tak oplata to miasto i pozwala gdzieś nam lepiej i sprawniej funkcjonować.
Dobra, to lećmy dalej. W pustych wagonach pociągu podróżuje nuda wiejska. Gdybyśmy nie mogli wzdychać, utopilibyśmy się w życiu. To ładne.
To ładne. To chyba nawet ten cytat widziałem wcześniej właśnie, kiedy sobie spoglądnąłem. I ja tak sobie wtedy pomyślałem, że ja lubię sobie co jakiś czas westchnąć. I nawet czasami jak przy kimś tak westchnę, to ktoś pyta, ale o co chodzi? Co się dzieje? A ja lubię sobie czasami tak siedzieć, na przykład siedzę sobie na kanapie i nic się nie dzieje, żeby była jasność.
Ojej, ja też, no. Tak, tak.
Nie ma żadnej złej sytuacji. Tylko na przykład po całym dniu, albo kiedy nie wiem, mam ileś rzeczy do wykonania, ja sobie tak robię tak.
Mhm.
I to nie jest nic złego, ale czujesz taką ulgę niesamowitą. Schodzi z ciebie trochę, nie?
No. Ale to ja też tak mam, że czasem tak zrobię na przykład w pracy i od razu mam pytania, a co się stało? Co się stało? Coś się dzieje?
A co ci znowu nie odpowiada?
Tak, co się dzieje? Ja mówię, nic, tak sobie powzdycham.
Więc czasami możecie sobie westchnąć, bo to też jest dobre. Ostatni cytat w tym odcinku. Ciekawy. Lwica jest lwem, który poszedł do fryzjera.
Jak zobaczyłam tę kartkę, to wiedziałam, że to przeczytasz. Nie wiem dlaczego.
A to ciekawe, dlaczego wybrałem ten, ale nie wiem, jakoś mi lew, widzicie, jest dużo, ale lew rzeczywiście zwrócił moją uwagę.
Jest wiele cytatów.
Lwica jest lwem, który poszedł do fryzjera. I to jest bardzo, bardzo mądre. Dlaczego? Bo popatrz, tak naprawdę, tak jak tam mieliśmy manifest ekologiczny, tak ten cytat, lwica jest lwem, który poszedł do fryzjera, pokazuje nam, że tak naprawdę w tym wszystkim to my gdzieś tak wewnętrznie bardzo od siebie się nie różnimy.
Mhm.
Wszyscy jesteśmy ludźmi, niezależnie od płci, orientacji i wszelkich innych rzeczy, które mogą nas pozornie różnić, ale w środku gdzieś łączy nas coś takiego jak człowieczeństwo.
Mhm.
Wiesz, o co chodzi.
Wiem, o co chodzi.
Zgadzasz się z tym?
Tak, chociaż uważam, że jednak kobieta i mężczyzna różnią się bardzo, ale to może na inny odcinek temat.
Mhm.
Ale to prawda, to prawda.
Ale w swoim człowieczeństwie nie aż tak bardzo.
Łączy nas serce.
W sensie wiadomo, że te różnice są, aczkolwiek one tylko upiększają nasze życie, tak mi się wydaje.
Mhm.
To może rzeczywiście zaczątek do kolejnej dyskusji. Ale gdzieś to źródło, czy takie sedno powoduje, że jesteśmy wbrew pozorom do siebie bardzo podobni.
I tym optymistycznym akcentem zakończamy dzisiejszy odcinek, który był dosyć dziwny, inny i rozbrykany po prostu.
Ale i czasami rozmowy płynące są też rozbrykane. I takie nasze codzienne rozmowy.
<laughs> Tak jak dzisiaj.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka.
A jeśli podoba Wam się podcast Rozmowy Płynące i chcecie nas tym samym wesprzeć, to zostawcie subskrypcję lub obserwację.
Pamiętajcie też, że jesteśmy na Instagramie.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku.